Opolszczyzna kryje prawdziwe perełki. Dziś zobaczymy dwa piękne zamki i wspaniałe arboretum. Odkrywaj je z nami, subskrybując nasz kanał. Pamiętasz film Jasminum Jana Jakuba Kolskiego? Filmowy klasztor to niemodliński zamek, a elementy scenografii filmowej zobaczysz tu do dziś. Ten piękny i tajemniczy zamek ma średniowieczny rodowód. Choć jest remontowany, przyciąga coraz liczniej turystów swoją surową magią. A jakie są jego największe atuty? Piękny arkadowy dziedziniec z czterema wieżami, pod którymi znajdują się tajne przejścia. Wspaniała neogotycka kaplica z polichromiami, cudny strop z herbami w jednej z sal, czy bogata wystawa chrześcijańskich ikon. No i zamkowe stado danieli, które jedzą ci z ręki. Na pobliskiej wyspie skosztujesz specjału, karpia po niemodlińsku, który na dobre wpisał się na opolski szlak kulinarny Opolski Byfej. Nie byłoby udanej podróży bez spaceru na łonie przyrody. Wybieramy się więc do Arboretum w Lipnie, jednego z najstarszych w Polsce. To urokliwy ogród dendrologiczny, gdzie znajdziesz drzewa pamiętające czasy założenia parku, czyli osiemnasty wiek. Spacerując licznymi ścieżkami, możesz podziwiać piękne krzewy i rośliny, głównie różaneczniki, właśnie czarujące wielkimi kwiatami. A liczne ławeczki pozwolą ci rozkoszować się pięknem tego miejsca. W ogrodzie stoi też niewysoka wieża widokowa z panoramą romantycznego stawu Zośka. Czas jechać dalej, bo w pobliskiej Dąbrowie czeka kolejna perełka Opolszczyzny. Unikatowy, neorenesansowy zamek z charakterystycznymi kręconymi kominami. Piękny dziedziniec prowadzi do nieco zrujnowanych wnętrz, choć można znaleźć tu rarytasy przeszłości, kominki czy strop sali balowej.
Cały zamek czeka na rewitalizację, która przy odrobinie szczęścia rozpocznie się wkrótce. Jak zawsze trzymamy kciuki, bo to jeden z piękniejszych obiektów w regionie.